Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z Domowego Survivalu. W czasie dzisiejszego filmu nagrywanego u Artura w lesie chciałem porozmawiać z Wami o racjach żywnościowych. Takich, które można kupić w sklepie i takich, które można zrobić samodzielnie. Zapraszam. Czym w ogóle są takie racje żywnościowe? No, jak się wpisze hasło racje żywnościowe, to można znaleźć w internecie całą masę różnych produktów. Jak się wpisze racje Seven Oceans, to się znajdzie takie skompresowane racje suche, które mają tak naprawdę postać jednej substancji, którą się zjada i to powinno wystarczyć człowiekowi na cały dzień, bo jest w miarę zbilansowane ze względu na skład. Ale racje to też są właśnie takie składające się z wielu elementów pakiety, które później możemy sobie właśnie czy to w ciągu jednego popołudnia, czy całego dnia zjadać. I takie właśnie dwa pakiety, jeden kupiony w sklepie, jeden zrobiony przeze mnie z produktów kupionych w sklepie, chciałem Wam dziś właśnie przedstawić. W jednym z filmów powiedziałem coś takiego, że nie jest sztuką kupić paletę racji żywnościowych, sztuką jest zrobić zapas żywności tak, żeby móc z niego korzystać na co dzień. I to jakby tak trochę pokazało mój stosunek do racji żywnościowych. I teraz ja robię film tylko o racjach żywnościowych, pokazując także rację, którą mam i taką, którą kupiłem i taką rację, którą zrobiłem z produktów kupionych w sklepie. Dlaczego? Jaki jest mój stosunek w ogóle do racji żywnościowych? Ja tego typu racji nie kupuję dużo. Mam ich kilkanaście może. Z różnych źródeł, różnych racji. Natomiast nie jest to fundament mojego zapasu żywności. I już mówię dlaczego. Głównie ze względu na cenę. Bo kilogram ryżu, który ma 3600 kalorii, to ja mogę kupić za kilka złotych, a taką rację to co najmniej 10 razy drożej, stanowiącą ekwiwalent kaloryczny. Oczywiście to nie jest tak, że racja z mięsa, z warzywami, z jakimiś tam jeszcze słodyczami i tak dalej jest ekwiwalentem ryżu. No to są zupełnie nieporównywalne rzeczy. Ale ja mogę dużo taniej kupić to samo mięso, ten sam wkład pod postacią ryżu, fasolę w puszce i zrobić sobie z tego zapas żywności, kupując, nie wiem, strzelam, no, 200 konserw z mięsem zamiast 200 racji żywnościowych, tak? Wyjdzie mi to dużo taniej. Poza tym łatwiej jest mi zjeść później na co dzień ten ryż, ten cukier, ten miód na przykład, koncentrat pomidorowy czy fasolkę w puszce, czy nawet mięso w puszce na co dzień do jakiegoś posiłku, nie wiem, czy do śniadania, czy do jakiegoś dania z mięsem mielonym, niż zjeść taki gotowy posiłek z takiej racji, albo nawet niż zjeść takie suchary, tak? To są właśnie te, które były w tej racji Arpolu. Poza tym w takiej racji oprócz żywności są też jakieś dodatki, tak? W tej mojej jest papierowy kubek, jednorazowa szczoteczka do zębów, co ja tu jeszcze widzę? Saszetki z wodą, sztućce, sucha chusteczka, mokra chusteczka i to są wszystko rzeczy, które kosztują, tak? A one wcale niekoniecznie będą nam potrzebne. Więc racja, którą ja sobie złożyłem, pozbawiona jest tych elementów, bo na przykład mokre chusteczki noszę w zestawie EDC. No to po cholerę mi znowu mokre chusteczki w racji żywnościowej, tak?
Tak samo szczoteczkę do zębów taką jednorazową noszę w zestawie EDC, to po co mi ona w racji żywnościowej? Niepotrzebna. Kolejna rzecz. Jeśli potrzebuję taką rację żywnościową, zaraz będziemy rozmawiać o tym, kiedy, w jakiej sytuacji może ona być mi potrzebna, ale jeśli już wiem, że potrzebuję, to łatwiej jest mi zorganizować sobie optymalną rację dla siebie samego, jak sobie ją zbuduję od podstaw. Z tym głównym posiłkiem, takim jak lubię, z sucharami w takiej ilości jak lubię, może z kuskusem, może z ryżem, może z jakimś napojem innym niż ten, który mogę kupić w takiej racji komercyjnej. Dlaczego jest tu łatwiej to zrobić? No bo łatwiej jest mi pójść do marketu i kupić 4 różne dania gotowe, 4 różne fasolki na przykład, sprawdzić, czy która z nich jest najlepsza i czy w ogóle mi ten smak smakuje. Łatwiej jest to zrobić, niż kupić 4 różne racje z różnymi daniami i wybrać tę najlepszą. To znaczy łatwość wyrażona jest w tym momencie ceną, tak? Taniej jest zrobić taki eksperyment, czyli szybciej, taniej dojdę do tego, jaka racja będzie optymalna dla mnie. To nie jest też tak, że tych produktów, które znajdują się w racjach, nie można kupić osobno. Wszystkie z tych rzeczy, które są jakby dodatkiem do tych posiłków, można też kupić osobno w sklepie. Zarówno podgrzewacz bezpłomieniowy, chemiczny, jak i tę jednorazową szczoteczkę do zębów, saszetki z solą i pieprzem, czy ten papierowy kubek. Jeśli bym potrzebował takie coś mieć w swojej racji, to też mógłbym to kupić. I myślę, że nawet cenowo wyszłoby porównywalnie. Oczywiście rozumiem osoby, które chcą kupić coś gotowego, bo ja wiem, że człowiek, który jest na początku drogi do przygotowania na trudne czasy, szuka raczej gotowych rozwiązań. Byłem kiedyś na początku tej drogi, szukałem gotowych rozwiązań. Dopiero z czasem zrozumiałem, że gotowe nie są optymalne dla mnie. Ale jak ktoś nie ma czasu się zastanawiać, nie ma czasu prowadzić eksperymentów, to kupuje coś gotowego. I dla kogoś takiego taka racja będzie idealnym rozwiązaniem. Tylko wiecie, no mnie, mówię to na swoim przykładzie, tak? Mnie było trochę szkoda pieniędzy na testowanie tych racji, żeby się upewnić, czy one aby na pewno są dla mnie odpowiednie, dobre, czy mi smakują w ogóle, czy nie mam po nich rozstroju żołądka od nadmiaru konserwantów, bo to też dobrze byłoby przetestować, żeby później w trudnych czasach nie obudzić się z jakąś potworną sraczką, kiedy jest trudno o czystą wodę, a ja jeszcze się odwadniam, bo mam rozwolnienie po jakiejś racji, którą mój żołądek nie bardzo polubił. I z tym się właśnie wiąże pewne ryzyko, że wydam jakąś kwotę pieniędzy na kupienie tej palety tych racji żywnościowych, jednorazowo taki szybki zakup, a nie sprawdzę, czy te racje są dla mnie odpowiednie. Niestety, taka racja jak ta tutaj Arpolu nie może leżeć na półce przez 5 lat. To nie są racje Seven Oceans składające się głównie z węglowodanów i tłuszczy, które mogą leżeć na półce co najmniej 5 lat, a tak naprawdę dużo dłużej, bo mają taki skład, a nie inny. Tutaj są zupełnie inne składniki, więc jeśli chcę kupić coś, co ma leżeć na półce 10 lat i czekać na gorsze czasy, to jeśli mam zamiar kupić coś zbilansowanego, to niech to będą racje Seven Oceans bardziej niż takie racje Arpolu. Z drugiej strony, jeśli coś ma leżeć przez 10 lat na półce, to równie dobrze może to być po prostu dobra konserwa i ryż suchy, surowy, tak? Potem sobie go ugotuję. Surowy ryż może spokojnie leżeć 20 lat na półce.
Jeśli chcę pieczywo, to też nie robię zapasu mąki, tylko kupuję ziarno. I ziarno trzymam przez 20 lat, a potem sobie je mielę na mąkę i mam mąkę do pieczywa. I mam pieczywo, świeżutkie pieczywo. No to w ogóle po co są te racje? Po co ja sobie zrobiłem takie racje, po co ja o nich mówię? No bo są one głównie dla strażaków na przykład, którzy na akcjach potrzebują coś zjeść, dla żołnierzy, dla podróżników się to może spisywać, dla osób, które na przykład nie wiedzą, gdzie będą nocować, czy będą nocować w domu, czy nie, a nie są prepersami, nie mają dużo rozbudowanego zestawu EDC z taką na przykład szczoteczką do zębów. No to takie osoby sobie kupują taką rację, gdzieś tam ją sobie wożą w samochodzie i tak dalej. A po co prepersowi racja? No ja widzę co najmniej dwa zastosowania dla takich racji żywnościowych. Po pierwsze, trzymam je w takich miejscach, w których nie mam innego zapasu żywności, a wiem, że może być im potrzebny. Na przykład w samochodzie. Uważam, że do samochodu dużo lepiej nadają się takie właśnie racje żywnościowe niż konserwa. Chociaż to jest w sumie to samo. Ale łatwiej jest zjeść obiad z takiej saszetki, niż całą konserwę sobie odgrzać, tak? W samochodzie, jeśli utknę gdzieś w zaspie, tym bezpłomieniowym podgrzewaczem, bez kłopotu podgrzeję sobie posiłek bez wychodzenia z samochodu. Nie zrobię tego na kuchence gazowej, którą najpewniej mam i tak w bagażniku, no to musiałbym wyjść z samochodu, się do niej dokopać. Chyba że dam radę złożyć fotel od środka. No ale i tak, nie będę tej kuchenki gazowej uruchamiał w środku w samochodzie, no to byłby absurd. Oczywiście równie dobrze można w samochodzie wozić po prostu kilka opakowań sucharów, przecież jak ja w tym samochodzie utknę na 2 dni, to nie muszę mieć za wszelką cenę zbilansowanej diety. Po prostu będę tak naprawdę zaspokajać głód i to jest w zasadzie, można by powiedzieć, że ta żywność w samochodzie na taką ewentualność jest raczej do zapewnienia komfortu psychicznego i fizycznego. No bo głód powoduje dyskomfort, ale po 2 dniach z głodu się nie umiera, więc jak człowiek przez 2 dni nie będzie miał co jeść, no to tylko, że będzie wściekły, ale raczej zdrowy człowiek w tym czasie dodatkowych problemów zdrowotnych przez ten głód mieć nie będzie. Można sobie też wyobrazić trzymanie takich racji w zestawie ucieczkowym. Ja w moim zestawie ucieczkowym takich racji nie mam. Ja sobie takie racje jakby składam do zestawu ucieczkowego właśnie z mniejszych elementów i też dokładam do nich czy właśnie te mokre chusteczki, czy szczoteczkę do zębów i mogę oczywiście kupić sobie taką odpowiednią rację ze szczoteczką i mieć taką jedną czy dwie takie racje i nie mieć wtedy osobno tej szczoteczki. Są różne podejścia. Natomiast drugi podstawowy powód, aby mieć takie racje żywnościowe, będąc prepersem, moim zdaniem jest taki, żeby tymi racjami komuś pomóc. Wiecie, my często słyszymy czy czytamy takie komentarze, że o, ci prepersi to tylko myślą o sobie, zamiast dokładać się do systemu, do społeczeństwa, pomagać innym. To jest oczywiście nieprawda, bo to, że ja się chcę przygotować na trudne czasy, nie oznacza, że nie będę chciał pomóc innym ludziom w tych trudnych czasach. Powiem więcej, to, że ja będę przygotowany, sprawi, że ja będę mógł komuś pomóc, no bo sam nie będę potrzebował tej pomocy, czyli ja będę mógł tej pomocy udzielać. No i ten mój zapas żywności, ale też nie tylko żywności, robiony jest też może trochę na wyrost, właśnie po to, żebym mógł Z jego pomocą, w oparciu o ten zapas, później innym ludziom pomóc. Bliskim, sąsiadom, może kompletnie obcym ludziom będę chciał i mógł pomóc. Wydaje mi się, że tego typu racji składających się z kilku elementów nie ma sensu kupować większej liczby do przygotowań na trudne czasy. Takie jest moje zdanie i taka jest moja filozofia. Ale wiadomo, że nie ma uniwersalnych, optymalnych rozwiązań dla każdego z nas, więc może się okazać, że Wam takie racje żywnościowe, ze względu na Wasz tryb życia na przykład, będą pasować dużo lepiej. W takiej sytuacji też uważam, że lepiej jest rację samodzielnie zrobić, niż kupić, bo to się wiąże z szeregiem korzyści. Po pierwsze, będziemy mieli tę rację troszkę taniej, po drugie, będzie lepiej dopasowana do naszych potrzeb, po trzecie, jak będziemy wiedzieli, kiedy się poszczególne elementy tej racji przeterminowują, to możemy tylko te elementy wymienić, a nie całą rację zużyć czy wyrzucić, tak? Oczywiście ta racja, którą ja pokazałem, składająca się głównie z fasolki w puszce, sucharów, były dwie paczki, ale Artur przed chwilą zeżarł drugą, więc została tylko jedna, i tych orzeszków, no, tym bardziej, że to są tylko w połowie orzeszki, a druga połowa to jest polewa. Skrobia ziemniaczana, olej palmowy, sól, cukier, puder, skrobia, bla, bla, bla. Nie jest optymalna taka racja pod względem żywieniowym. O ile dobrze liczę, to w tym jest 1000 kalorii prawie. Prawie 1000 kalorii w tym opakowaniu, jednym, tak? No to więc trzy takie mam z głowy jedzenie na cały dzień, chociaż z drugiej strony te orzeszki też są dość wartościowe, bo to jest tak, w 100 gramach jest 32 gramy tłuszczu, 11 gram białka, no to jest dosyć dużo, tak? To nie są tylko same węglowodany, jak w ryżu czy w tych sucharach. W sucharach jest tłuszczów niecałe 7 gram, to też dosyć sporo jak na 100 gram, tak? W fasolce jest 4 gramy tłuszczu, pół grama tłuszczu, no to tu w ogóle tłuszczu nie ma, tak? Ale ja po prostu te racje zrobiłem z produktów, które lubię. Bo jeśli będę musiał z tej racji skorzystać, na przykład uciekając gdzieś do celu ewakuacji, to chcę mieć produkty nie tylko zapewniające mi odżywienie organizmu, mniej lub bardziej, ale też taki komfort psychiczny. Ja chcę mieć produkty, które po prostu lubię, które mi smakują, których zjedzenie sprawia mi przyjemność. Orzeszki ziemne są też dobre z tego względu, że są ciężko strawne, długo leżą na żołądku i człowiek potem dłużej nie czuje się głodny. Ale gdybym potrzebował stworzyć idealnie zbilansowany posiłek, to mógłbym spróbować zrobić to w oparciu właśnie o takie samodzielnie stworzone racje. Raczej byłoby to niemożliwe w przypadku racji kupionej w sklepie. I cała moja filozofia przygotowań na te trudne czasy opiera się według takiego założenia, że jeśli coś mogę zrobić lepiej niż kupić, taniej, szybciej, lepiej właśnie w zakresie jakości, to wolę to zrobić samemu niż kupić w sklepie. Zresztą kiedyś nagrałem na ten temat osobny film. Tu i oczywiście tradycyjnie w opisie pod filmem będzie odnośnik do tego filmu. Niemniej jednak uważam, że jest w przygotowaniach na trudne czasy miejsce na kupowanie różnych rzeczy, także takich gotowych racji.
Tylko nie kupujcie od razu całej palety. Jeśli potrzebujecie zrobić zapas na pół roku, to nie kupujcie palety racji żywnościowych, tylko obejrzyjcie ten z kolei film opowiadający o takim najprostszym i najtańszym zapasie żywności. W ostateczności kupcie te racje Seven Oceans, bo one są dosyć dobrze zbilansowane. I Was też zachęcam do tego, żeby najpierw się zastanowić nad tym, czy coś, co można kupić, mogę samodzielnie zrobić lepiej. Tylko bądźmy realistami i starajmy się rzetelnie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jestem w stanie to coś, co mi jest potrzebne, zrobić i czy rzeczywiście zrobię to niedługo, zanim to coś będzie mi potrzebne. Bo lepiej jest dziś rację kupić, niż nigdy jej nie złożyć. Lepiej jest dziś kupić kuchenkę turystyczną, niż nigdy nie zrobić tej najprostszej, najtańszej kuchenki z dwóch puszek. I do takiego właśnie rzetelnego odpowiedzenia sobie na takie pytanie Was gorąco zachęcam, a także do subskrypcji naszego kanału za pomocą tego czerwonego przycisku znajdującego się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym materiale.